Cześć! Witam wszystkich, moi drodzy. Spodobał Wam się ostatni odcinek, jak naprawiałem coś w samochodzie, więc dzisiaj może uda nam się coś zrobić przy rowerze. Jesteśmy u mnie w piwnicy. Może być słabo ze światłem, może być słabo ze dźwiękiem. A co będziemy robić? Zamontujemy którąś z tych dwóch stopek. Mam srebrną oraz czarną. Spróbujemy razem dobrać, jaki kolor będzie odpowiedni i ją zamontujmy. Myślę, że to się uda. Zaczynamy. A oto nasz pacjent. Jest to stary, zabytkowy rower. Nawet nie wiem, czy ma gdzieś około pięćdziesięciu lat. Wyciągnięty ze strychu, cały zardzewiały był. Postanowiłem, że go odrestauruję. E, rama jest wypiaskowana, pomalowana proszkowo, a wszystko, co nie nadawało się do użytku, zostało wymienione na nowe. Może ktoś się z Was będzie znał i powie mi, jaki to jest rower. Ja szukałem tego znaczka w internecie, więc i wyskoczyło mi, że jest to Ural. Jeżeli ktoś wie, będę wdzięczny za odpowiedź. Moim zdaniem to jest jakiś ptak. Coś w takim kształcie. Znaczek został zamalowany, także wiem, że przynajmniej nie odpadnie. W rowerze co było wymienione? Opony, takie chciałem w stylu retro. Felgi, felgi całe chromowane, może jest brudny. Łańcuch wzmocniony. Jak dałem coś w stylu oryginalnego, to przy jeździe pod górkę pękł. Torpedo, nie ma tu przerzutek, jest jak w oryginale. Siodełko ze sprężynami, ale jest dosyć twarde. Coś mógłbym z nim zmienić. Dobra, a my się zajmiemy tym oto elementem. Stopka będzie przykręcona w tym miejscu. O kurczę, brudny rower. Nic nie poradzimy. I już widzę, że jest problem, bo dziurka jest bardzo mała. Dobra, przymierzmy stopkę, zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście nie obejdzie się bez komplikacji, bo zauważyłem już jeden problem. Tak jak myślałem, śruba jest grubsza niż dziurka, więc będziemy wiertać. Ale co chciałem zauważyć? Kupiłem dwie stopki, żeby zobaczyć, czy taki, taka czarna stopka byłaby odpowiednia, czy jednak chromowana. I ta i ta byłaby ładna, ale zdecydowałem, bo długo się zastanawiałem, że wybiorę czarną, żeby jak najbardziej zlewała się z ramą. Nie chcę, żeby tutaj odstawały kolory. Wystarczy, że już pedały są chromowane, felgi, to stopka niech się zlewa już z ramą. Zaraz poszukamy wiertła, będziemy wiertać i mam nadzieję, że pójdzie już bez komplikacji. Zamontowałem wiertło i będę poszerzał stopniowo dziurkę, aż wyjdzie ten moment, kiedy śruba przejdzie, dobra? Czyli może trzy razy będę wiertał. Spróbujmy, co się wydarzy.
Jezus. Dobra, idzie. Będzie dobrze.
A few moments later.
Ale to nie problem, bo mam jeszcze jedno takie urządzenie. Jest taka choinka, która ma wiele rozmiarów. Od dołu to zrobię. Chodź. Nie wiem, żeby nie zasłaniał. Dobra, sprawdźmy to. Jest. Udało się. Eureka. Zajebiście. Zaraz będzie stopka. Myślałem, że będzie dużo gorzej. Więc tak, mamy stopkę. A, i tu jest regulacja. Zaraz znajdę imbus i będziemy regulować ją. Jak powinna być zrobiona. Dobra, jest podkładka? Jest. Dobra. Szukamy imbusa. Ciekawostka. Znalazłem starą gazetę, jak to w tym, jak to się nazywa, w piwnicy. Kto pamiętają, ona była w barze. Także w barze to był taki program, coś. O, tu jest bar. Agnieszka Tomala. Niesamowicie stara gazeta. Co chcecie zobaczyć? Nie, bo to jest dla dorosłych. Przyszedł moment przykręcenia stopki. Latam z tym statywem po całej piwnicy, ale trzeba to trzeba. Przymierzmy jakiegoś imbusa. Patrzcie, trafiłem. Chyba nie będę dokręcał zbyt mocno, nie? Że to odpadnie.
Ok. I teraz co? Przygotuję imbus do regulacji. Powiem Wam, bałem się tej stopki z regulacją z tego względu, że nie byłem pewny, jak to będzie działało. Czy ta regulacja się zepsuje, czy to będzie shit, czy nie. Ale jednak zdecydowałem się, no. Pomyślałem w ten sposób, że a co mi szkodzi z regulacją? To przynajmniej wyreguluję sobie tak, jak będę chciał. Okej, znalazłem. O, to tak to działa. Dobra. Musimy przymierzyć teraz rower i ocenić, pod jakim kątem ma stać na stopce. Nie może być zbyt pionowo, bo rower się przewróci. Musi być pod kątem. Ja bym użył coś takiego, żeby on stał z klasą, nie? O, tak by było. I tak stopka widzę, że jest też srebrna, więc mamy dwukolorową stopkę. Okej, niech tak będzie. By to nie był shit z tą stopką, że ta śruba mi zleci kiedyś. Auć. Dobra. Test. Nie, no zajebiście. Jest stabilne. No okej. Działa, hura. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Okej, a teraz tak to wygląda. Mamy tutaj element srebrny, gumowa stópka. Tutaj jest czarna stopka. No i tutaj właśnie było wiertane, nie? Tu jest ta śruba. Ok, jest, wyostrzyło. No już lepiej wam pokazać nie mogę. Rower musi pójść do mycia. No okej. Dobra. Kolejne filmiki już będę robił, jak przemierzam tym rowerem, bo mam zamiar w tym roku jak najwięcej przejechać nim, więc tutaj będzie e, telefon czy kamera e, przypięte i będziemy zmierzać przez ulicę. Dobra, z roboty jestem zadowolony. Bardzo dziękuję, cześć, do zobaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie. Będzie mi bardzo miło.